Niech Pan obdarzy Was pokojem. Poniedziałek czternastego tygodnia okresu zwykłego. Jak zobaczyć łaskę Bożą? Nie działanie łaski Bożej, ale samą łaskę. Na pewno jest trudno. My i tak na szczęście widzimy sakramenty, czy doświadczamy, uczestniczymy w sakramentach, a przecież sakramenty to są widzialne znaki niewidzialnej łaski. To my, byśmy powiedzieli już w Kościele katolickim, już byśmy w Nowym Testamencie tak mogli zobaczyć to Boże działanie. Ale w Starym Testamencie obrazem Bożego działania, obrazem łaski Bożej może być chociażby fragment z dzisiejszego pierwszego czytania z Księgi Rodzaju i ta słynna drabina Jakuba. Jakub kładzie się spać i ma sen. I we śnie ujrzał drabinę opartą na ziemię, sięgającą swym wierzchołkiem nieba oraz aniołów Bożych, którzy się wspinali i schodzili po niej na dół. A oto Pan stał nad nimi i mówił: ja jestem Pan, Bóg twego ojca Abrahama i Bóg Izaaka. I składa mu obietnicę, daje mu pewną propozycję, byśmy powiedzieli, roztacza nad nim swoją opiekę i łaskę. Łaska Boża zstępująca z nieba na ziemię. Do tego obrazu nawiąże później sam Chrystus, mówiąc o tym, że ujrzycie Syna Człowieczego i aniołów Bożych wstępujących i zstępujących. Czyli łaska schodzi teraz przez Jezusa Chrystusa. Już nie ma drabiny, ale byśmy powiedzieli, że Jezus jest tą drabiną. Jezus jest tym łącznikiem między niebem i ziemią, jest tym pośrednikiem łaski. Zresztą, jak powie święty Jan w prologu, przez Niego otrzymaliśmy łaskę po łasce. Cały czas wszystko, co daje Pan Bóg, w pełni wyraził poprzez swojego Syna. Dlatego, kiedy patrzymy na dzisiejszą Ewangelię, to właśnie widzimy. Widzimy działanie łaski Bożej, czyli widzimy Syna Człowieczego, który po to właśnie tutaj przyszedł na świat, aby uratować to, co zginęło, aby przyjść do tych wszystkich, którzy byli znękani jak owce nie mające pasterza. I te dwie prośby dzisiaj, które są składane do Jezusa Chrystusa. Panie, moja córka dopiero co skonała, lecz przyjdź i połóż na nią rękę, a żyć będzie. Pierwsza propozycja, pierwsza prośba zrozpaczonego ojca, a potem ta nadzieja kobiety, żebym choć dotknęła się jego płaszcza, a będę zdrowa. Żeby dotknąć się płaszcza, żeby Chrystus mnie dotknął, właśnie żeby dotknęło mnie działanie łaski Bożej. I widzimy to w Jezusie Chrystusie, który przychodzi na ten świat, aby pokazać nam, że Bóg się troszczy, że Bóg się opiekuje. Dzisiaj Chrystus też działa, działa nieustannie w swoim Kościele, działa poprzez sakramenty. Możemy doświadczyć przebaczenia grzechów, możemy doświadczyć uzdrowienia, możemy doświadczyć umocnienia, możemy doświadczyć tego nakarmienia, byśmy powiedzieli, chociażby w sakramencie Eucharystii. Możemy doświadczyć tego, że daje nam kierunek naszego życia poprzez sakramenty, chociażby czy małżeństwa, czy sakrament kapłaństwa. Wiem, dokąd mam iść, wiem, którą drogą i wiem, co mam robić. Dziś nieustannie przez ziemię przechodzi również Chrystus i daje nam swoją łaskę. Niewidzialne, niewidzialna łaska, byśmy powiedzieli, ale są widzialne znaki i jeszcze bardziej są widzialne konkretne skutki w naszym życiu. Niech Chrystus przechodzi dzisiaj przez ten nasz dzień. Już nie właśnie drabina jest symbolem tej łaski, ale sam Chrystus jest łaską, która jest pośród nas. Sam Chrystus jest tym, którego Ojciec posłał i sam Chrystus jest tym, który dzisiaj chce nas umacniać i dawać to, co nam potrzebne, przede wszystkim do naszego zbawienia. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.